Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie w specjalnym wydaniu Stanu Wyjątkowego. Będziemy podsumowywać kampanię i zastanawiać się, co to będzie dalej i w drugiej turze, i po drugiej turze. Dzisiaj Stan Wyjątkowy w składzie pełnym, konstytucyjnym. Pani redaktor Dominika Długosz, pan redaktor Kamil Dziubka,
Witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
pan redaktor Jacek Gądek i ja, czyli Andrzej Stankiewicz.
Dzień dobry.
Zaczynamy Stan Wyjątkowy.
Andrzej Stankiewicz, Dominika Długosz, Kamil Dziubka, Jacek Gądek. To jest Stan Wyjątkowy. Wybory.
Drodzy Państwo, to tak od razu ogólna uwaga, ogólne wrażenie. Gdybyście mieli podsumować tę kampanię, to Dominika,
Za długa.
Tak, zdecydowanie. To się narzuca jako pierwsze. Straszliwie długa kampania i nie powiedziałbym, że przez to bardziej treściwa.
Jacek?
Bardzo ciekawa, z momentami takich zwrotów, więc ja nie narzekam, że długa.
Zacznijmy od oceny kampanii tego, który we wszystkich sondażach jest pierwszy, przy wszystkich wahaniach trochę mu spada, być może konsekwentnie mu spada, Rafał Trzaskowski. Czy wam się ta kampania podoba? Abstrahujemy, drodzy Państwo, od ocen samego kandydata. Mówimy o mięsie politycznym, o samej kampanii. Czy to jest dobra, czy to jest zła kampania, Dominika?
Ja mam wrażenie, że to jest taka kampania robiona po bożemu, byle dowieść, byle do szatni i żeby żeby obronić to, co mają.
W sztabie Koalicji Obywatelskiej u Trzaskowskiego tak naprawdę to oni lekceważyli Karola Nawrockiego. Oni owszem mówili tak, my go nie lekceważymy, będzie na żyletki. Ale z drugiej strony dodawali, że a tam kogo by tam krowę by wystawili z PiSu, no to ta krowa dostanie te 25, może 30%.
No ale może trochę tak jest.
No, <laughs> a tak, ale w tym pobrzmiewa coś takiego, że o, szykujemy się, będzie naprawdę twardo, na żyletki, no ale tam Nawrocki to jak krowa. Więc tego lekceważenia trochę jednak było u Rafała Trzaskowskiego.
Przejdźmy do kampanii Karola Nawrockiego.
Sam pomysł na kandydata nie jest zły. On jest nawet dobry. Człowiek z takiego pogranicza PiSu i Konfederacji może zmonopolizować całą prawą stronę elektoratu, więc sama idea jest dobra. Model jest nawet dobry. Tylko jak już to wypełniono materiałem ludzkim, to okazało się, że po prostu ten materiał ma trochę zbyt, <laughs> nie wypełnia, ma zbyt mały,
Nie wypełnia. <laughs> Nie, albo nadmiernie wypełnia.
A spodnie pękły.
A spodnie pękły.
<laughs> ma trochę zbyt mały potencjał.
Bo umówmy się, no ta kampania też była słaba, to znaczy tam nic się wielkiego nie działo. Sztab skupiał się raczej na tym, żeby właśnie lepić Nawrockiego, lansować, żeby w świadomości wyborców Prawa i Sprawiedliwości w ogóle, a przecież on przez długi czas w ogóle nie dobijał do poziomu sondaży PiSu.
Żeby go lansować.
To teraz się dopiero zaczęło. Zobaczymy, jak to się skończy.
Nie wiem, co wierzy Sławomir Mentzen. Na pewno nie wierzył szczególnie w papieża Franciszka. Jak wy oceniacie kampanię Mentzena?
Czego chce elektorat Mentzena? Chce po prostu stabilnego jakiegoś świata, chce grilla, chce piwa.
Chcę, żeby było tak, jak jest.
Właśnie, czyli grill i piwo. Więc to, że on sobie tam poreklamuje piwo,
Ale to wiesz, to w bufecie można <laughs> zapewnić, obsłużyć ten elektorat, niekoniecznie wyborem prezydenta.
I tak naprawdę on teraz już moim zdaniem niewiele może zrobić. Próbował zaatakować Nawrockiego przecież po sprawie kawalerki.
Próbował, brutalnie zaatakował Nawrockiego.
Ostro go atakował, czego nie robił przez parę miesięcy i no ja się dziwiłem na przykład, że
Nazwał go oszustem, kłamcą, wyłudzaczem.
tak, chociaż teraz znowu do tematu nie wraca.
Odpuszcza, tak.
Więc to też pewnie wynika z tego, że w samej, chociaż Mentzen jest bardzo autonomiczny, że w samej Konfederacji też tam ścierają się różne punkty widzenia.
Bosakowcy, narodowcy byli przeciwko atakowi na Nawrockiego.
Różni, tak, a Mentzen i Wipler, co też ma swoje znaczenie, jednak postanowili zaatakować Nawrockiego. Ciekawe, jak się zachowają przed drugą turą. To jest moim zdaniem fascynujące.
To, że on może mieć wynik w okolicy 10, czy nawet poniżej 10 punktów, zmienia trochę ich plan rozgrywki. Więc Konfederacja liczyła bardzo na to, że jednak nie skończy się jak zwykle.
Jeszcze szybko zaczęliśmy o marszałku. Coś do powiedzenia o kampanii Hołowni. Poza tym, że ja chylę czoła naprawdę przed determinacją, bo Hołownia startował w bardzo trudnych warunkach.
Jeżeli Hołownia dostanie słaby wynik, no to tu się mogą zacząć dziać bardzo ciekawe rzeczy. Ja nie mam przekonania, że Hołownia tak wprost poprze Rafała Trzaskowskiego. Zresztą różne dziwne sygnały płyną z Polski 2050. Szczerze, i to mówią ludzie z Platformy i też z Lewicy, że Szymon jest na dalekiej orbicie w tym momencie i nikt do końca nie wie, co siedzi mu w głowie i jak on się zachowa przed drugą turą.
No dobrze.
Ale ja się nie zgadzam, że to będzie, że 7% mu cokolwiek da. Dlatego, że nie zgadzam się, że taki wynik da mu możliwość dealowania z Tuskiem. Dlatego, że w moim przekonaniu Tusk będzie dealował z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Po pierwsze dlatego, że znacznie lepiej się dogadują ze sobą. Po drugie dlatego, że już zaczął to robić od jakiegoś czasu. Oni się spotykają ze sobą znacznie częściej niż w gronie...
Hołownia podobno od bardzo, bardzo dawna nie rozmawiał z Tuskiem.
Tak.
Niektórzy mówią, że nawet od 2 miesięcy.
Tak, natomiast Kosiniak-Kamysz regularnie jest zapraszany nie tylko na posiedzenia rządu, ale również na spotkania z Donaldem Tuskiem.
Dobrze, słuchajcie, kampania Lewicy.
Magdalena Biejat uważam, że wycisnęła z tej kampanii maksa. Kluczowe jest, czy ona będzie przed Zandbergiem.
Kampanię miała dobrą i od początku obydwoje oni odklejali się trochę od tego koru polskiej lewicy, czyli od spraw, nienawidzę tego sformułowania, światopoglądowych.
dla Magdaleny Biejat to jest genialna lekcja. Lepszej naprawdę nie można byłoby sobie wyobrazić dla młodej polityczki. Adrian Zandberg, on niestety robi dobre kampanie, ale poza kampaniami to jest śpiochem. No po prostu tak się polityki poważnej nie robi. On ma naprawdę genialne atuty, żeby się liczyć w polityce. Ma, może to nie jest najważniejsze, ale ma prezencję, wierzy w to, co mówi, potrafi się świetnie przygotować do starć, świetnie wypada w mediach. I on tego nie wykorzystuje. On to wykorzystuje w kampanii, a potem No śpi.
Nie mam pewności, ale to jest zupełnie inna dyskusja. Nie mam pewności, czy to jest racjonalny ruch, dlatego że nie mam pewności, czy w Polsce poza Koalicją Obywatelską nie zostało miejsce już wyłącznie na radykalną lewicę.
Ostatnia część naszego programu. Zakładamy, drodzy Państwo, nie jest to szczególnie odkrywcze, że w drugiej turze zmierzą się Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Zastanówmy się, co się będzie działo dalej na polskiej scenie politycznej, jeżeli wygra Rafał Trzaskowski.
Przede wszystkim tak, Donald Tusk paradoksalnie dostaje też mandat Trzaskowskiego znowu, to znaczy ten mandat zostanie odnowiony i Trzaskowski będzie miał no, o wiele mocniejszą pozycję też w wewnętrznych takich rozgrywkach w obozie władzy.
Niezależnie od tego, czy Rafał Trzaskowski wygra, czy przegra te wybory, Rafał Trzaskowski przestaje istnieć w Platformie Obywatelskiej, w Koalicji Obywatelskiej jako polityk. Bo jeżeli ta nie ma sukcesora, nie ma nikogo, kto zastąpi Donalda Tuska.
Dominika chce powiedzieć, że nie ma sukcesora. Drugi wariant, wygrywa Karol Nawrocki. Co to znaczy dla obecnego obozu władzy, co to znaczy dla Prawa i Sprawiedliwości, szerzej prawicy?
Czas.
Wyobraź sobie, jak ludzie będą zmęczeni po 4 latach szarpaniny, raz z Dudą, potem z potencjalnym Nawrockim i w moim przekonaniu bardzo wielu wyborców powie: Jezu, no dobra, to już niech ten PiS sobie rządzi,
Dominika.
Nie, no ale to tak nie jest, wiesz, to tak nie jest moim zdaniem.
niech mają... Jak nie jest?
No ale jaka grupa wyborców ma tak stwierdzić, wiesz, te podziały są naprawdę bardzo głębokie.
Ja wiem, że te podziały są bardzo głębokie, ale może to stwierdzić choćby część wyborców Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy część wyborców Szymona Hołowni, których nie wiemy, kim jest wyborca Szymona Hołowni. My do tej pory nie wiemy.
On sam nie wie.
On sam nie wie, kto na niego głosuje, na jego partię. Więc naprawdę ja żyję w przekonaniu,
Plus wejdzie na rynek nowa, młoda grupa ludzi, których wychowuje sobie dzisiaj Mentzen na przykład, prawda?
i która to nowa grupa wyborców uzna, że obciachowy jest rząd Donalda Tuska, a nie obciachowy jest prezydent z Prawa i Sprawiedliwości. Moim zdaniem w ogóle niczego Nawrocki by nie przesądzał na 2027 rok i naprawdę byłby dużym kłopotem dla Donalda Tuska.
Znaczy, wydaje się to naturalne, że wygrana Nawrockiego to jest
Jacek?
No tak, to jest...
kolaps tego rządu. Po prostu nie można nic zrobić, po prostu to byłby totalnie wykastrowany rząd. On po prostu nie miałby prawa przetrwać dłużej niż aż do wyborów, ale to i tak byłoby bardzo daleko.
Będzie się działo. Dominika Długosz, Kamil Dziubka,
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.
Jacek Gądek i Andrzej Stankiewicz.
Dzięki.
Dziękujemy serdecznie.
To był Stan Wyjątkowy. Podcast tworzony przez Onet Audio.